Witam wszystkich rowerowych świrów. Dzisiaj wyjątkowa trasa mnie czeka. I oglądających myślę, że w sumie też, ponieważ to będzie pierwsza trasa, gdzie nie wyjadę poza granice województwa śląskiego. Można tak powiedzieć. Tak się składa, że nie mam dzisiaj całego dnia wolnego. Znaczy teoretycznie mam, ale połowa jest zaplanowana na rower. No i pod poprzednim filmem ktoś zaproponował, żebym wybrał się na żelazny szlak rowerowy. No i się wybieram. No i po kilkunastu kilometrach wyjechałem już z takich terenów, że tak powiem, miejskich, gdzie ruch samochodowy tym bardziej w środku tygodnia po 8 jest dość duży. Jestem jeszcze w Mikołowie, natomiast kieruję się na Łaziska. No i to są już takie tereny, gdzie niezależnie od pory dnia i dnia tygodnia można spokojnie sobie pojeździć. No i przede wszystkim zrobić fajny trening. Są to trasy u nas w regionie dość popularne wśród kolarzy. Jest trochę hopek. Nie są to oczywiście góry, natomiast no, trzeba korzystać z tego, co się ma pod nosem, także też jest dobrze. No i opuszczam już Łaziska i wjeżdżam na DK81, żeby dość szybko się przemieścić do Jastrzębia, no i żelaznego szlaku rowerowego. I po 9-kilometrowej przygodzie z DK81 jestem już w Żorach. Kieruję się do centrum, chociaż nie będę tam wjeżdżał na rynek. No i następnie Jastrzębie Zdrój. Chciałbym też zaznaczyć i uspokoić większość, że na 81 nie ma zakazu jazdy dla rowerów. Wiem, że większość by się na tą trasę nie zdecydowała. Ja to zrobiłem wyjątkowo, no bo tak. Natomiast jest tam na większości naprawdę szerokie pobocze. Trzeba tylko uważać, bo są takie małe hopki, które mogą nas wytrącić z równowagi. Ale generalnie jeździ się w porządku, jeżeli chce się szybko ten odcinek, który ja jadę, właśnie przejechać. No ale tak patrzę sobie na te chmury. Ja oczywiście wiedziałem, że dzisiaj zachmurzenie będzie spore. No ale to dość, dość smutne. Koniec kwietnia, a wiosna jeszcze tak naprawdę do nas nie zawitała, także No cóż, może za tydzień. Tak przynajmniej prognozy pokazują, że wreszcie będzie to jakoś normalnie wyglądać. No ale zobaczymy. No i po 56 kilometrach dojechałem do punktu, z którego ja będę startował, czyli Jastrzębie Zdrój. Nie wiem, czy jest jakiś optymalny wariant trasy, w prawo czy w lewo. Ja będę jechał chyba w lewo, z tego co pamiętam. No i zobaczymy, co ta trasa tu ciekawego pokaże. No to rozpoczynamy około 50 km przygody na żelaznym szlaku rowerowym. Ponoć polska część jest świetnie zrobiona, czeska niekoniecznie. No ale dzisiaj to wszystko zweryfikuję i przekonam się na własnej skórze. Jeszcze nie przejechałem nawet 500 metrów, a już trzeba prowadzić rower i rułę przeskoczyć, że tak powiem. No ale sezon jeszcze nie w pełni, to może zdążą do wakacji, jak już tu będzie masa ludzi. I tak oto przekroczyłem granicę polsko-czeską. Także witamy w Czechach i kierunek Karwina. Póki co po czeskiej stronie jedzie się drogami lokalnymi, między takimi domami po prostu. Ciężko to w jakikolwiek inny sposób opisać. Asfalt jest w porządku, chociaż co jakiś czas pojawiają się nierówności i dziury, ale generalnie jedzie się tu dobrze.
No i tak oto wygląda centrum Karwiny. Kiedyś tutaj już byłem, więc już je widziałem. No szału nie robi, tym bardziej teraz, jak jeszcze jakieś remonty są tutaj wykonywane. No to tutaj trzeba przyznać, że piękny odcineczek. Bardzo fajnie się tutaj jedzie. Jeszcze na dodatek wyszło słoneczko, także naprawdę to teraz sprawia super przyjemność. Kolejny klops na trasie. Generalnie no powinienem właśnie tutaj pojechać. Tak prowadzi ślad tej trasy rowerowej. Wszyscy jadą tam, no zresztą tam jest nakaz jazdy. Natomiast no patrząc na nawigację, nie wygląda to jakoś ciekawie, ale muszę to jeszcze zweryfikować dla pewności. Szlak częściowo nieprzejezdny, tak to trzeba nazwać. No i wróciłem do Polski. Gmina Godów. No i tak to jest, jak się nagrywa, duży blat i się człowiek toczy pod górę. No ale trzeba powiedzieć, że jak się wjeżdża do Czech z Polski, to od razu widzi się po domach, że jest się w Czechach. No i odwrotnie, jak się wjeżdża z Czech do Polski, jest dokładnie ta sama sytuacja. Niby te style architektoniczne, że tak to nazwę, są do siebie bardzo podobne, ale jednak całkowicie inne.
No i tuż za Godowem powrót na to, co chyba najfajniejsze na żelaznym szlaku rowerowym. Czyli faktycznie zadbana infrastruktura po polskiej stronie. Jeszcze troszkę kilometrów mi to zostało do przejechania, ale widać, że ktoś pomyślał i wymyślił i stwierdził, że zrobi to naprawdę dobrze. No i tak wygląda ten odcinek, gdzie asfaltu nie ma. Bardzo króciutki, on miał, nie wiem, może ze 100 metrów. Myślę, że bez problemu do przejechania na szosie. Zresztą przejechałem, więc do przejechania. Jeszcze dodam taki króciutki, myślę, komentarz a propos tego chyba 8-kilometrowego odcinka pętli do Podbucza, jeśli dobrze pamiętam. Nic ciekawego tam moim zdaniem nie ma, więc tą pętlę można jedynie potraktować jako nabicie dodatkowych kilometrów. Także jak ktoś na to nie ma ciśnienia, to ja osobiście nie widzę gdzieś tam celu, żeby tam jechać. Znajome miejsce. No i żelazny szlak rowerowy ukończony w pełni. 54 km, czyli ta maksymalna pętla, jaka jest przejechana. No i cała trasa żelaznego szlaku rowerowego przejechana. W tym najdłuższym wariancie 54 km. Ogólnie rzecz biorąc, trasa super, godna polecenia dla każdego. Nie ma na niej jakichś większych trudności terenowych. Nie ma jakichś większych podjazdów, jakieś ewentualne małe hopeczki. Odcinków, gdzie asfaltu nie ma, no to chyba tylko 100 metrów, także tyle co nic. Naprawdę fajna trasa dla każdego stopnia wytrenowania, dla każdego typu roweru. Po polskiej stronie jest naprawdę bajka. Widać, że ktoś no, może włożył serce w zrobienie tej trasy. Jest przemyślana, fajnie zrobiona, zadbana. Po czeskiej stronie to tak naprawdę tylko postawione znaki i poprowadzona trasa gdzieś tam. No, Nie wiem, czy można w jakiś tam bardziej uczciwy sposób to opisać, także no tam chyba sam fakt przejazdu przez Czechy, przez Karwinę, no to może jakaś atrakcja, natomiast i ścieżka wzdłuż Olzy, która była, ja ją też zresztą nagrałem. Tak poza tym w Czechach no nic wyjątkowego nie było. Żelazny szlak rowerowy jest też określany jako jedna z takich najfajniejszych tras w Polsce. No i nie da się ukryć, że choć doświadczenie mam małe w trasach rowerowych, no to wydaje się być bardzo fajny. Natomiast w moim osobistym odczuciu na pewno trasa wokół Jeziora Czorsztyńskiego była fajniejsza, ale to jest moje prywatne zdanie. Chociaż no tam też jest nieco trudniej, jest troszkę stromych podjazdów, więc może to gdzieś tam może pomniejszać ocenę tej trasy. Niemniej jednak fajnie, że ją przejechałem, chociaż dużą część trasy już miałem objechaną wcześniej nieświadomie. Ale to głównie po Czechach, po tych drogach. Ale ogólnie fajnie. Tymczasem wyjeżdżam z Jastrzębia. No i kieruję się do domku. Jeszcze jakieś 70 km pewnie. Albo 60. Coś w tym stylu. Droga wojewódzka 933 w kierunku Pszczyny. Ona przez ostatni czas była remontowana, więc na drodze jest asfalt żyleta po prostu, idealny. I to się ciągnie aż chyba do samej Pszczyny właśnie. No i też została zrobiona taka oto droga rowerowa. Też fajna. Nie ma tu się za bardzo do czego przyczepić. Poza tym, że oczywiście jest wolniejsza niż asfalt na drodze. Ale fajnie można sobie nią tutaj spokojnie jechać, zachowując komfort, bezpieczeństwo, no i względną prędkość. Właśnie wjeżdżam na tereny lasów kobiórskich. Tutaj też jest kilka kilometrów naprawdę świetnej drogi, którą można wykorzystać na rower, na spacer, na rolki, no na cokolwiek. Co nieco postaram się Wam pokazać.
I po ponad 150 kilometrach jestem już w Tychach, także do domu coraz bliżej. Zostało mi jakieś około 25 km, także sprawnie trzeba się przebić przez te Tychy i później no to już prosto do domu, można powiedzieć. Ale muszę przyznać, że wiatr dzisiaj ostro mną poniewiera. On niestety zmieniał w każdej godzinie kierunek na niekorzystny dla mnie. No ale cóż, czasami jest potrzebna właśnie taka jednostka, że tak powiem, treningowa, żeby się sponiewierać. A pewnie to zaprocentuje w przyszłości. Katowice Murcki. Ja już mam prawie 170 km na liczniku. Za chwilę Giszowiec, Nikisz, czyli w zasadzie będę już w domu. Także no myślę, że to już jest też odpowiedni moment, żeby się pożegnać. Tam pewnie już nie będzie jak nagrać, no bo będzie więcej aut. Także dzięki za dzisiaj. No i do zobaczenia w jakichś tam przyszłych relacjach. Cześć.